Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to jedno z najważniejszych zadań, jakie warto postawić przed sobą w życiu. Tak samo jak dbamy o kontakt z innymi ludźmi, warto zadbać o nasze ciało, naszą najbardziej intymną przestrzeń. Połączenie się z własnym ciałem to szansa na zrozumienie jego potrzeb i dbanie o nie, a także źródło cennych informacji. Jakże często zapominamy o zaproszeniu siebie do siebie samych i zadbaniu o nasze ciało. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to jakby wchodzenie w siebie, do swojego prywatnego królestwa, w którym możemy skupić się na swoim wewnętrznym doświadczeniu. To szansa na oderwanie się od zewnętrznego świata i skoncentrowanie się na swoich fizycznych doświadczeniach. To także szansa na zrozumienie swoich emocji i myśli, ponieważ ciało jest naszym przewodnikiem. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to pozwolenie sobie na bycie tu i teraz, pełne zaangażowanie w chwile, które są nam dane. To także okazanie sobie miłości i szacunku, na jakie zasługuje nasze ciało. Bycie z nim w kontakcie oznacza nie tylko poddanie się intuicji, ale również zrozumienie, że nasze ciało jest naszym największym sprzymierzeńcem. To ono pozwala nam się poruszać po świecie, doznawać przyjemności, odczuwać emocje. Warto zatem poświęcić czas na jego poznawanie i pielęgnację. Jak czuje się twoje ciało w tym momencie? Czy czujesz ból, napięcie, może znużenie, a może jesteś zrelaksowana? Zastanów się, jakie działania możesz podjąć, aby ulżyć swojemu ciału. Może potrzebujesz masażu, relaksu w wannie, czy może chwili wytchnienia w cichej i spokojnej przestrzeni. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem oznacza bycie świadomym jego potrzeb. Każdy z nas jest inny, a co za tym idzie, inne są również potrzeby naszych ciał. Jedna osoba potrzebuje więcej ruchu i aktywności, inna zaś preferuje w danym momencie spokojne i relaksacyjne zajęcia. Dlatego tak ważne jest, aby słuchać swojego ciała i reagować na jego sygnały. Może to oznaczać regularne uprawianie sportu, jogę, taniec, czy też po prostu codzienny spacer. Pamiętajmy jednak, żeby wybierać aktywności, które sprawiają nam przyjemność, a nie tylko te narzucane przez trendy społeczne. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to również bycie świadomym swojej seksualności i potrzeb w tym zakresie. Każdy ma prawo do odkrywania swojego ciała, jego możliwości, czerpania płynących z niego przyjemności. Warto poznać swoje ciało, jego reakcje i zrozumieć, czego potrzebujesz, aby odczuwać pełnię przyjemności. Może to oznaczać eksplorowanie swojego ciała samodzielnie lub wraz z partnerem.
Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to także akceptacja i kochanie siebie, taką jaka jesteś. Każda kobieta ma swoje piękno, które warto pielęgnować i podkreślać. Odkrywanie swojego ciała, jego możliwości i ograniczeń może pomóc ci lepiej zrozumieć siebie i swoje potrzeby. Warto także nauczyć się akceptować swoje ciało z jego niedoskonałościami i mankamentami. To właśnie one czynią ciebie unikalną, piękną i niepowtarzalną. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to szansa na rozwój duchowy. Warto zatem dbać o równowagę między ciałem, umysłem i duchem. Może to oznaczać medytację, praktykowanie jogi, modlitwę, czy też po prostu regularne chwile spokoju i relaksacji. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to szansa na lepsze zrozumienie zachodzących w nim procesów i jego potrzeb. Często ignorujemy sygnały, jakie wysyła nam nasze ciało, na przykład ból, zmęczenie czy stres. Bycie z nim w kontakcie oznacza lepszą nad nim opiekę, dbanie o regularną aktywność fizyczną, odpowiednie odżywianie i odpoczynek. W ten sposób możemy zapobiec chorobom i dolegliwościom związanym z naszym ciałem. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to także szansa na lepsze zrozumienie relacji z innymi ludźmi. Ciało jest bowiem naszym narzędziem do komunikowania się z innymi i nawiązywania relacji. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem pozwala nam na lepsze zrozumienie swojego wpływu na innych ludzi, jak i na to, jak inni ludzie wpływają na nasze ciało i emocje. Może to oznaczać rozwijanie umiejętności komunikacji niewerbalnej, nauczenie się słuchania swojego ciała w relacjach międzyludzkich. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to szansa na lepsze zrozumienie swojego miejsca w świecie. Ciało jest bowiem najlepszym połączeniem z otaczającym nas światem i naturą. Ciało pozwala nam na uważne słuchanie i obserwowanie natury, jak i na zrozumienie naszej roli w niej. Może to oznaczać większą świadomość ekologiczną, czy też zwiększenie poczucia jedności z naturą. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem może przybierać różne formy. Może to oznaczać po prostu świadome postrzeganie swojego ciała, jego dotyku, zapachu, smaku, dźwięków i wrażeń. Może to także oznaczać świadome wykonywanie ćwiczeń. Wszystko po to, aby nasze ciało było silne, zdrowe i elastyczne. Inną ważną formą kontaktu ze swoim ciałem jest właściwa dieta. Odpowiednie odżywianie się wpływa na nasze samopoczucie, zdrowie i nastrój. Dobrze dobrane produkty spożywcze dają nam energię i siłę do działania, pomagają utrzymać prawidłową wagę oraz wzmacniają naszą odporność.
Warto też zwrócić uwagę na to, jak traktujemy swoje ciało i jak o nie dbamy. Zbyt mała ilość snu, niewłaściwa postawa ciała, zbyt długi czas spędzony przed komputerem, to wszystko może negatywnie wpływać na nasze ciało i zdrowie. Dlatego tak ważne jest, aby być w kontakcie ze swoim ciałem i słuchać go uważnie. Ciało jest naszym najlepszym przewodnikiem. Jeśli potrafimy zrozumieć jego sygnały, będziemy w stanie lepiej zadbać o siebie i swoje zdrowie. To także szansa na odkrycie swoich wewnętrznych potrzeb i pragnień, które często ukrywają się w naszym ciele i czekają, aż zwrócimy na nie uwagę. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem pomaga kobietom lepiej zrozumieć swoje potrzeby fizyczne i emocjonalne. Wiedza na temat swojego ciała, w tym cyklu menstruacyjnego, zmian hormonalnych, fizjologii seksualnej, może pomóc kobietom lepiej radzić sobie z różnymi wyzwaniami związanymi ze zdrowiem i dobrym samopoczuciem. Dlatego zachęcam Cię, abyś poświęciła trochę czasu na bycie w kontakcie ze swoim ciałem. To inwestycja w siebie i w swoje dobre samopoczucie. Jak słyszysz, bycie w kontakcie ze swoim ciałem to wiele różnych znaczeń i szans na rozwój i odkrywanie siebie. To szansa na lepsze zrozumienie swojego ciała i jego potrzeb, odkrywanie nowych przyjemności i doświadczeń, lepsze zrozumienie relacji z innymi ludźmi i swojego miejsca w świecie, a także na odkrycie w sobie potencjału do samorealizacji i szczęścia. Bycie w kontakcie ze swoim ciałem to proces, który wymaga uważności, akceptacji i otwartości na nowe doświadczenia. Jednak to także droga do pełni życia i doświadczania go w sposób bardziej autentyczny i świadomy. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, to proszę obserwuj moje konto, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski i z serca Cię pozdrawiam.